No i Gordon jest nad koszem. Walton, dobre dogranie od młodego polskiego rozgrywającego.
Tak, pierwsza dobra akcja Kacpra Gordona, ale bardzo efektowne podanie nad obręcz.
Zebrał Kikowski i Fortson. Przyspiesza Fortson, świetnie oddał do Bensona, ten zablokowany jednak czysto. Rudziński przeciwko Boguckiemu, blokuje go Bogucki. Śnieg. Teraz Bogucki, ależ efektownie zdobywa punkty Adrian Bogucki.
Dobre przerzucenie do Griciunasa, ten kończy z góry. Ależ zły był Persons.
Trzeba będzie zaraz rzucać, podanie do Zeczewicza, ten za dwa nie trafia, walczy Wójcik, to zbierze piłkę, piłkę ma Wójcik i pakuje ją z góry, ależ akcja. W odpowiedzi Richardson, szybko, faulowany.
Gibbs mało miejsca przy linii bocznej, wypycha go Chavars, ten chciał obić o niego piłkę, ale to się kończy stratą. Krasuski nad kosz do Melvina. René Reitz pokazuje.
Roland do Puta, Put, do Szlachetki, Put, Put, ale świetny zwód Puta, ale zablokowany przez Wójcika. Blok z pomocy. I znowu Kutlesic chciał piłki Żołnierewicz, ale Duszan Kutlesic.
Ray Ivey po raz kolejny bierze to na siebie, ależ obrona Mazurczaka, jego pokazowa akcja.
O, mocno ryzykował.
Matczak do Fejna, król wsadów nad koszem.
Wow! Ale teraz tam poleciał nad Schenkiem.
Ależ oni są mocni w tych kontratakach, natomiast Dilio od początku sezonu całkiem mocny w rzutach za trzy punkty, dziś pierwsze punkty.
Pierre Urbaniak, Holman. Czy będzie ponad sto punktów Urbaniak zebrał po własnym niecelnym rzucie? Jeszcze ekstra pas Holman! Kolejny wsad w tym meczu. Blakes. Nie, on się nie będzie.
Liczne.
Zasłona dla Bensona, przewrócił się Bogucki, Matthews do, wyprowadzony do rzutu na wygraną, trafia Jordan Matthews! Ale świetnie przygotowana akcja. Jordan Matthews już raz zapewnił takim rzutem za dwa punkty, co prawda wtedy zwycięstwo z Astorią.